Zaskakująca sytuacja na koncercie Rodowicz. Ludzie nie wytrzymali po tym pytaniu. Nagranie rozchodzi się po sieci. Podczas jednego z ostatnich koncertów Maryli Rodowicz doszło do niecodziennej sceny. Młoda dziewczynka zadała artystce pytanie, które wywołało salwy śmiechu i ogromne poruszenie wśród publiczności. Nagranie szybko trafiło do internetu. Nagranie z koncertu Maryli Rodowicz, opublikowane dwudziestego trzeciego stycznia w mediach społecznościowych, przyciąga uwagę internautów. Powodem jest krótka rozmowa artystki z dziewczyną stojącą na scenie. Zaskakująca scena na koncercie Maryli Rodowicz. Publiczność oniemiała. Nagranie z koncertu Maryli Rodowicz obiega sieć w błyskawicznym tempie. Widać na nim dziewczynę stojącą na scenie obok ikony polskiej muzyki. To właśnie ona zadaje pytanie, po którym widownia dosłownie nie wytrzymuje emocji. Ostatnie pytanie. Zaczyna nieśmiało, po czym wspomina, że jako mała dziewczynka była już na koncercie Maryli. Wtedy artystka pochwaliła jej konwersy. Rok temu, martensy. Tym razem jednak. Buty były inne. Chciałam spytać, co pani sądzi o dzisiejszych butach, zapytała. Maryla Rodowicz odpowiedziała bez wahania. Sala wybuchła śmiechem. Maryla Rodowicz nie potrzebowała chwili namysłu. Masz piękne włosy, piękną figurę i piękne buty, odpowiedziała ciepło i z humorem. Publiczność natychmiast zareagowała śmiechem i gromkimi brawami.